Czy wiesz, że twoje codzienne decyzje mogą przyciągnąć demony do twojego życia? Tak. Nawet to, co wydaje się niewinne, może stać się otwartymi drzwiami dla złych duchów. W tym filmie odkryjemy, jak łatwo zaprosić do swojego życia demony, a co gorsza, jak pozbyć się ich, kiedy już wejdą. Zainspirowani książką księdza Stephena Rossettiego, amerykańskiego egzorcysty, dowiesz się, jak twoje myśli, czyny i nawet emocje mogą być zaproszeniem dla demonicznych sił. Chcesz wiedzieć, jak się chronić? Zostań do końca, bo to, co usłyszysz, może cię zszokować. Złe duchy nie przychodzą do nas przypadkowo. To nie jest tak, że nagle znajdziesz się w ich rękach. One ciebie szukają. I wiesz, jak to robią? Poprzez twoje słabości. Tak, demony to mistrzowie manipulacji. Kiedy nie jesteś czujny, one cicho podchodzą do twojego serca. Jakie rzeczy przyciągają demony? Okazuje się, że najczęściej robimy to nieświadomie. To mogą być nienawiść, zazdrość, gniew. Te negatywne emocje są jak otwarte wrota do piekła. Kiedy zaczynasz hodować w sercu te emocje, demony to widzą i nie czekają, wkraczają. I tak zaczynasz wchodzić w spirale, które stają się trudniejsze do zatrzymania. K.S. Rossetti, doświadczony egzorcysta, mówi jasno. Demony szukają przestrzeni, w których mogą działać. Kiedy popełniasz grzech, kiedy trwasz w nienawiści lub lęku, wtedy zapraszasz je do siebie, nieświadomie, ale skutecznie. Ale to nie wszystko. Złe duchy nie są równe. Piekło nie jest chaosem. W piekle panuje hierarchia. Są demony wyższe, które rządzą tymi niższymi. I co ciekawe, demony również walczą między sobą. K.S. Rossetti opowiada, jak w czasie egzorcyzmów mniejsze demony bały się wyższych. W piekle panuje przemoc i niewola. Złe duchy nie tylko męczą nas, one również dręczą siebie nawzajem. Zastanawiasz się, dlaczego wciąż czujesz się przygnębiony, zmęczony duchowo? Może to wpływ demonicznej hierarchii. Złe duchy są jak okrutni mistrzowie, którzy przejmują kontrolę, a ich dominacja jest totalna. Ale najgorsze jest to, że mogą one wpływać na twoje. Zastanówmy się teraz, jak zapraszasz demony. Czyny, które najczęściej prowadzą do opętania, to te, które łączą nas z mrokiem. A co je przyciąga?
Okultyzm i wróżby. Korzystając z kart tarota, kontaktując się z duchami, otwierasz drzwi dla demonów. To najczęstsze zaproszenie, które sprawia, że stajesz się celem. Złe emocje. Jakie masz w sercu myśli? Złość, nienawiść, nieprzebaczenie. Te uczucia są jak kompas wskazujący drogę dla demonów. Bez tego nie będą miały wstępu. Grzechy seksualne. One są bardzo silnym otwarciem na zło. Pornografia, cudzołóstwo, nierząd. Te działania rozchylają wrota piekła. Pamiętaj, kiedy zaczynasz żyć w grzechu, zwłaszcza tym ciężkim, zapraszasz demony do swojego życia. I może to zacząć się niewinnie. Od małych kłamstw, od drobnych kompromisów. Ale zły duch nigdy nie zadowoli się małą przestrzenią. On chce całości. I teraz najstraszniejsza część tej opowieści. Lucyfer. Tak, to on jest tym, który rządzi piekłem. Kiedy ksiądz Rossetti spotkał go podczas egzorcyzmów, mówi, że to doświadczenie było niezwykle mroczne. Lucyfer nie był jak te małe demony, które czasami łatwo odepchnąć. On był inteligentny, wyważony i zabójczy. Jego potęga była niewyobrażalna, a on miał przy sobie całą armię złych duchów. A co najgorsze, Lucyfer kusił ludzi w sposób, który mógł być nieoczywisty. Przez przemoc w piekle, przez zatracenie chciał zniszczyć ludzkie życie. I pamiętaj, Lucyfer chce zniszczyć ciebie, ale jest coś, co zawsze można zrobić, żeby to zło pokonać. Na szczęście, mimo ogromnej mocy Lucyfera, jest coś silniejszego – moc Boga. Ks. Rossetti mówi, że najpotężniejszym narzędziem przeciwko złym duchom jest modlitwa. I to modlitwa z całego serca. To różaniec, to Eucharystia, to całkowite zaufanie w Bożą łaskę. Kiedy czujesz, że zło zaczyna cię ogarniać, zacznij modlić się. Proś o pomoc Najświętszą Maryję Pannę, aniołów, świętych. Bóg nie zostawi cię w samotności w tej duchowej walce. I pamiętaj, modlitwa jest potężnym narzędziem ochrony duchów. Czas na najważniejszy krok. Czas na modlitwę. Nie musisz walczyć sam. Bóg jest z tobą, a my razem z Nim możemy pokonać każde zło. Zapraszam cię teraz do wspólnej modlitwy, aby zamknąć drzwi przed demonami i otworzyć serce na Bożą łaskę i ochronę. Powtarzaj te słowa razem ze mną, prosząc o pomoc w walce z siłami ciemności. Modlitwa przeciw złym duchom.
Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, w Twoje imię przynoszę moje serce, moje życie, moją rodzinę i wszystkich, za których się modlę, przed Twoje oblicze. W imieniu Jezusa odrzucam wszelkie zło, wszystkie demony, które próbują mnie osaczyć. Wyrzucam je z mojego życia, z mojej rodziny, z mojego domu, ze wszystkiego, co do mnie należy. W imieniu Jezusa błagam Cię, Panie, otocz nas swoją ochroną, zesłaj aniołów Bożych, by nas strzegli, prowadź nas przez życie, daj siłę do walki z ciemnością. Boże, zaufaliśmy Tobie. Tobie oddajemy nasze serca. W Tobie jest nasza moc, nasza siła, w Tobie jest zwycięstwo nad złem. Maryjo, Matko Boża, bądź naszą tarczą i opiekunką, zawsze przy nas, w każdej walce. Święci aniołowie, ochraniajcie nas i prowadźcie ku światłu. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Bóg jest z nami. W tej modlitwie znalazłeś siłę do stawienia czoła wszelkim złym duchom, które mogą próbować cię dręczyć. Pamiętaj, że z każdą modlitwą twoja duchowa siła rośnie. Zaufaj Bogu, bo On zawsze jest z nami, aby nas chronić i prowadzić. Jeśli czujesz, że ta modlitwa ci pomogła, nie zapomnij podzielić się nią z innymi. Niech nasza modlitwa rozprzestrzenia się w każdym sercu. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Bóg jest z tobą, a ty jesteś w Jego rękach. Niech Jego pokój i błogosławieństwo towarzyszą ci każdego dnia. Jeśli ten film i modlitwa dotknęły twojego serca, nie zapomnij o subskrypcji i kliknięciu dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych modlitw i duchowych wskazówek. Razem możemy stawić czoła każdemu niebezpieczeństwu, które czai się wokół nas. Niech Bóg Cię błogosławi, a Maryja niech będzie Twoją nieustanną ochroną. Do zobaczenia w kolejnym filmie.